Bóg się rodzi, moc truchleje, Pan niebiosów obnażony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończony. Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Cóż masz niebo nad ziemiany, Bóg porzucił szczęście swoje. Wszedł między lud ukochany, dzieląc nim trudy i znoje. Niemało cierpiał, niemało, byśmy byli wolni sami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Podnieś rękę, Boże Dziecię, błogosław ojczyznę miłą. W dobrych radach, w dobrym słowie wspieraj jej siłę swą siłą. Dom nasz i majętność całą i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Chciałabym przy tej okazji życzyć Wam wszystkich udanych świąt, obojętnie, czy spędzacie je sami, z rodzinami, czy w jakikolwiek inny sposób, tradycyjny czy nietradycyjny. No i oczywiście chciałabym Wam życzyć do siego roku, 2020. Moi kochani, zaczynają się nowe lata 20, lata 30. Mam nadzieję, że to będzie dla nas wszystkich wspaniały rok i że się w tym nowym roku wszyscy znowu zobaczymy i spotkamy. A więc jeszcze raz udanych świąt i do zobaczenia w nowym roku. Cześć.